Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmiku. Jak co tydzień otwieramy paczuszki za y, FUT Champions Division Rivals. Y, Pamiętajcie o łapkach, subach oczywiście dla zasięgów. Y, Piszcie też w komentarzach, jakie Wy mieliście piki, co trafiliście, bo sam jestem ciekaw. Zobaczymy drużyny tygodnia. Jest Lewandowski. Mamy Virgila. Z tych, co by mnie interesowali, to tak naprawdę chyba Virgil najbardziej. Virgil i Lukaku. Lukaku, no wczoraj piękny mecz. Manchester przeszedł dalej w Lidze Mistrzów. No to jeszcze Morata, Mkhitaryan, ale to już bardziej chyba do zmielenia, myślę. No chyba, żeby się trafił na sprzedaż, no to sprzedajemy i czekam, powiem szczerze, bardzo na Kantę i to jest mój cel teraz kolejny, żeby zakupić. Jest szansa, że już ten, ten weekend gra, będę grał z Kantę w moim składzie. Yy, jego mi brakuje. Udało mi się ugrać Golda trzy tym razem. Niestety Golda dwa nawet nie wbiłem. Dobra, no to lecimy. Pierwsze piki. Także piszcie, jestem ciekaw, co trafiliście, bo wiem, że pod ostatnimi filmikami yy, osoby mi pisały, że trafiły to samo co ja, <laughs> więc jestem ciekaw, czy... No ja w tym akurat nigdy szczęścia nie miałem. Jeden weekend miałem taki, że trafiłem Arnautowicza i Fernandina. Dobra, lecimy. Pierwszy pik. Aj, Sigurdsson. No dobra, osiem sześć overall. Nie ma tragedii. Zawsze będzie na jakieś tam mielonki. Dobra, drugi pik. Lukaku, Virgil, Lukaku, Virgil. Nie ma. Ale jest Morata. osiemdziesiąt pięć. Van Persie. No dobra, niech będzie ten Morata. No nie ma jakiejś tragedii. Sigurdsson osiem sześć. S P O. On ma osiemdziesiąt siedem strzału, także wam powiem, no na S P O całkiem nieźle. To tempo, no trochę wolne, ale dać mu myśliwego i... No Morata tutaj też trochę wolno, osiemdziesiąt cztery tempa, no strzał ma dobry, jak on ma te nogi. Słabsza noga sztuczki trzy gwiazdki, słabsza noga cztery gwiazdki, nie ma tragedii. Słabsza noga cztery gwiazdki, tutaj też Sigurdsson. No, to, no spoko, będzie na zmielenie zawsze. Mamy trzysta trzy tysiące, o Jezus. Jeszcze wam powiem z trzydzieści tysięcy. I jak coś trafię, to dzisiaj szybko wystawiam na sprzedaż karty. I jest szansa, że kupuję Kantę od razu. Dobra, lecimy z pierwszą paczuszką, żeby nie przedłużać. Tu pewnie nawet ekranów nie będzie, jak znam życie. Wziąłem oczywiście paczki niewymienne, będą to jakieś S B C do zmielenia. Prawy obrońca. Piszczek. Mamy Piszczka. osiem jeden overall, dobra. Tu bez szału wszystko. Yy. Co tu mam? Dobra, nie możemy. Lecimy dalej. W sumie mogłem nawet zamiast Division Rivals mogłem wziąć te pieniądze sobie zamiast tych paczek, powiem wam szczerze. I to sześćdziesiąt tysięcy, żebym miał na Kantę. Dobra, tutaj nam szału nie będzie w tych paczkach, coś czuję. No zawsze te kontrakty to się zawsze gdzieś tam przyda. Chyba ja mam wszystkich wystawionych. Dobra, to jest wszystko. To jest wszystko do zmielenia.
No. Dobra, nigdy tu ekranów nie miałem nawet, nie? W tych czterech paczkach, co są zawsze, to... Nie wiem, jak wy trzymacie takiego farta, ktoś trafił może ikonę z tych takich słabych paczek. Powiem wam szczerze. Dobra, duża złota paczka. The Boots. Dobra. No, tutaj teraz coś może się trafić. Lecimy. Czy będzie walkout? O, mamy ekrany, nie jest źle. Niemcy, środkowy pomocnik, Bayern. O! To... Goretzka. Dobra, on chyba jest nawet coś warty. Ale nie wiem, czy to jest wymienna, czy niewymienna paczka. Zaraz zobaczymy. Dobra, potwierdź kartę, czyli paczka niewymienna niestety. Będzie do przepalenia na jakieś S B C w przyszłości. Zbieram, powiem wam szczerze, już trochę tych osiem trzy, osiem cztery, osiem sześć overalli już trochę mam, więc jak może na jakąś ikonkę później się przepali. O, bramkarz. O, Szczęsny. To Szczęsny, wam powiem szczerze, już nie wiem, który raz mi wypadł. Mamy pierwszy walkout, pasuje. Dobra, jest Szczęsny. Nieźle, Szczęsnego to już chyba trzeci raz w fifie trafiłem, powiem szczerze. Gameiro, to wszystko, to wszystko mam niewymienne, dobra. Niestety musimy ich przepalić. Lecimy dalej. No Szczęsny będzie do jakiejś S B C, na pewno się przyda. Mam jeszcze tego Buffona z ostatnich paczek, też niewymiennego. O Jezus, nawet ekranów nie było, matko jedyna. <sighs> Arnautowicz, dobra. O, to jest na, na licytację. Dobra. Dobra, lecimy. Ja, nie ma ekranów. De Jong. osiem dwa overall. Dobra, wymienne to jest chociaż. Nie, nie wymienne chyba nawet. Nie.
Ten z Man- nie, myślałem, że z Manchester City będzie. Jaki dramat! Podublowane wszystko. Ostatnie dwie megapaczki. Proszę, żeby jakieś walkouty były. Dobra, są ekrany. O Boże. Rui Patricio, osiem trzy overall. Boże, ile to jest warte? Z tysiąc? tysiąc hakiem może. Dobra, to sobie później powystawiam. Ty tutaj, panie, ile jesteś warty? osiemset. Dobra, damy go za osiemset. Jak już leci. Ty na szybką sprzedaż. I ostatnia paczka. Ostatnia paczucha. Trzymać kciuki. Na razie jeden walkout tylko. No i z pików, no jakby to liczy, to jeden. Lingard. O, Lingard jest coś warty, nie? Lingardzik. Lingardzik spoko, jak ktoś mówi na początek, to on ma te karty upgrade'owe wszystkie. Zobaczę z ciekawości, po ile Lingard chodzi. O Jezus. Dobra. dwa tysiące. <laughs> A tysiąc trzysta nawet. O Jezus. No nic nie jest warty. Myślałem, że coś jest warte, ale no niestety. Jednak nic. Dobra, tysiąc monet, to się zawsze przyda. Tego pana od razu to będzie potem za... Dobra, siedemset pięćdziesiąt wystawimy. To zaraz do szybkiej sprzedaży. No i to by było na tyle. Wielu z Was mnie też pyta o mój skład, więc od razu Wam też pokażę mój skład obecny. Tak on wygląda. Tutaj w miejsce Fernandinha wskoczy Kante, a tu mamy ławkę rezerwowych. Ja Wam dziękuję, kochani. Chyba to było moje najgorsze otwieranie paczek. Jak Wam się podoba filmik, jak chcecie cotygodniowo otwierania paczek, zostawiajcie łapkę, suby na pocieszenie chociaż tego, co mi wypadło. Dzięki bardzo, trzymajcie się, miłego weekendu, heja!